Witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony SudoKamil. Przed nami kolejna plansza sudoku klasycznego, na której ponownie przystąpimy do treningu techniki sue de coq, o której była mowa w ostatnim odcinku poradnika do sudoku. Jeżeli tej techniki nie znamy, nie widzieliśmy tego odcinka poradnika, to polecam wpierw nadrobić zaległości i zapoznać się z tą techniką. Link do ostatniego odcinka poradnika zostawiam w opisie. Pamiętacie może, w poprzednim materiale trenowaliśmy pierwszą wersję techniki sue de coq. Zostawiam link do tego materiału w opisie. Tam rozwiązaliśmy planszę treningową. Więc dzisiaj skupimy się na tej drugiej wersji techniki sue de coq, gdzie do akcji wkraczało pięciu kandydatów. Jeden z nich był taki nadmiarowy, on później był zablokowany i pamiętacie, że na tym dodatkowym kandydacie też mogliśmy, mogliśmy tutaj dokonywać eliminacji. Tam idea opierała się na wirtualnych trójkach. My już ten krok jakby pominiemy. Zakładam bowiem, że ten odcinek poradnika już widzieliśmy i mniej więcej kojarzymy schemat tej techniki, jak tutaj dokonuje się eliminacji. Oczywiście tę planszę, którą tutaj widzicie, wygenerowałem odpowiednio wcześnie za pomocą programu HoDoKu i musiałem upewnić się, że na pewno na tej planszy trzeba będzie skorzystać właśnie z tej wersji techniki sue de coq. Ponieważ tę planszę wygenerowałem niecałe dwa tygodnie temu, to zdążyłem już zapomnieć, gdzie jest ta, gdzie jest ta technika tutaj ukryta, w którym miejscu ją zastosujemy i na których kandydatach, także ja nie mam pojęcia, gdzie jest ta technika i będzie dla mnie zupełnie nowa plansza, od zera będę ją tutaj rozwiązywać. Oczywiście tutaj obowiązują wyłącznie standardowe zasady sudoku, a zatem wpisujemy cyfry od jednego do dziewięciu, no tak, aby nie powtarzało się w żadnym z wierszy, w żadnej z kolumn, ani w żadnym z bloków wymiarów trzy na trzy. No i w pewnym momencie będzie trzeba skorzystać z techniki sue de coq z tej wersji drugiej. Innych technik tutaj raczej być na, na tej planszy nie powinno. Jeżeli kojarzymy tę wersję tej techniki, to zachęcam Cię do zmierzenia się z tą planszą samodzielnie. Link do niej jest w opisie. A także zachęcam do zmierzenia się z innymi trzema planszami treningowymi, na których też trzeba będzie skorzystać właśnie z sue de coq w wersji drugiej. Linki do wszystkich trzech plansz też są w opisie. No to moi drodzy, nie pozostało nic innego jak przystąpić do rozwiązywania tej planszy. Jestem tutaj odpowiednio rozgrzany. Tutaj tak może wspomnę, że przed każdym takim nagraniem rozwiązuję sobie trzy plansze ze strony New York Times Sudoku. Zostawiam link w opisie do tej strony. Tam są takie plansze, które nie wymagają jakichś specjalnych technik z poradnika do sudoku, jakichś tam X-wingów, jakichś tam U R-ów, to, to, łańcuchów, to jakby nie jest tam potrzebne. Tam najważniejsze są jakieś tam ukryte pary, trójki, no i zablokowanie kandydaci. I ja myślę, że warto te plansze rozwiązywać sobie, jeżeli planujemy jakąś taką dłuższą sesję sudoku, albo planujemy usiąść do jakiejś trudniejszej planszy, to w pierwszym tak się odpowiednio, wiecie, rozgrzać, to polecam tę planszę sobie najpierw rozwiązać. Także jestem tutaj odpowiednio przygotowany i mam nadzieję, że uda nam się w miarę płynnie tę planszę rozwiązać, tak jak to udało nam się w poprzednim materiale też. Pamiętam, tam niecałe szesnaście minut rozwiązaliśmy planszę. Zobaczymy, jak tutaj będzie. Także ja przystępuję do rozwiązywania, restartuję swój zegar i zwyczajowo mówię, rozwiążmy kolejne sudoku. No dobra, zaczynamy od darmowych cyferek na planszy, czyli od przeskanowania całej planszy. To tutaj mamy kilka siódemek. Podwójnym kliknięciem można zaznaczyć występowanie danej cyfry na całej planszy. No i tutaj wiem na przykład, że w tym bloku szóstym siódemka jest w centralnej kolumnie, w tym bloku czwartym siódemka jest w, na górze, środek, dół, góra. Może pamiętamy ten schemat. Możemy wpisywać tych narożnych kandydatów. Nie wiem, czy to jest tak. No dobra, wpiszmy może. W tym bloku na przykład siódemka jest na górze, nie może być w tym polu, czyli w jednym z tych dwóch pól jest ta cyfra. A w tym bloku siódemka będzie na pewno w lewej kolumnie, czyli w jednym z tych dwóch pól. No a w tym bloku chyba troszkę za dużo jest tych pól możliwych, bo aż cztery są, bo są te cztery, więc no trochę za dużo nie będę wpisywać. Ok, jakaś inna cyfra. Tu w ogóle mamy jakieś dwóch cyfr, nam brakuje w wierszu dwa i trzy, dwójka tu nie może być, czyli tu jest trzy, a tu jest dwa. Mhm. Tu w wierszu brakuje jeden, trzy, cztery. Może wpiszmy wszystko. Tu nie może być czwórki ani trójki, czyli tu jest w takim razie jeden do wpisania. Te jedynki stąd znikają. No i przy okazji tu nie może być trójki, więc tu jest cztery i tu jest trzy. Teraz w tym bloku brakuje czwórki. Czwórka jest na pewno po lewej stronie, więc tu brakuje mi jeszcze szóstki bloku. Tutaj trzy i dziewięć do wpisania, trzy, trzy, dziewięć, osiem, dziewięć do wpisania w bloku, no to para osiem, dziewięć po prostu. A w tym bloku brakuje jeden, dwa i trzy, ale dwa i trzy nie może być w tym polu, czyli tu na pewno jest jeden, a tu będziemy mieli parę dwa, trzy. Fajnie, te trzy te środkowe bloki prawie rozwiązane, super, bardzo mi się to podoba. A jeszcze nie, nie przeskanowaliśmy wszystkich cyfr, więc tutaj duży postęp zrobiliśmy. Idziemy dalej. Co tu jeszcze może przeskanować? Jakąś cyfrę. Jedynka, no jedynka tak raczej średnio wygląda, nie, niespecjalnie. O, zauważmy, że w tym bloku jeden, trzy patrzą na te dwa pola, więc tam nie może być tych cyfr, czyli jeden, trzy będzie w tych dwóch pozostałych polach w bloku. No i to jest właśnie to, co mówiłem. Jak dobrze rozgrzejemy się w ramach tych plansz, chociażby z New York Times Sudoku, to te pary będziemy szybciej widzieć i bardzo często one naturalnie przyjdą do nas jako, te, jako taka, taki, taki pomysł, żeby skorzystać właśnie z takich par.
Także to zauważyłem, bo po prostu już tych plansz New York Times Sudoku już trochę rozwiązywałem. No i przy okazji też dzisiaj przed tym nagraniem. To pozostałe dwie cyfry brakujące w bloku to będzie pięć sześć, czyli to będzie para pięć sześć, a zatem w tej kolumnie jeszcze brakuje nam oprócz tych pięć sześć, siedem dziewięć. Tu jest para siedem dziewięć. Spoko. Dobra, dwójka. Ok, w tym bloku trzecim dwójka jest na pewno na górze. Nie może być w prawej kolumnie, czyli w jednym z tych dwóch pól. Te dwie dwójki wykluczają taki obszar w tym bloku, czyli w jednym z tych dwóch pól jest dwójka. No tak, nie chcę tego wpisywać. A wpiszę, niech będzie. Bo coś czuję, że i tak potem wpiszę tych centralnych kandydatów tam, ale dobra, niech będzie. Um, trójka. Trójka w tym bloku jest na pewno w lewej kolumnie, nie może być na dole, czyli w jednym z tych dwóch pól. O, w tym bloku wiem, gdzie jest trójka, bo jest na pewno w prawej kolumnie i to na dole, więc to warto zapisać. Jeśli chodzi o trójkę, to to chyba wszystko. W ogóle w tej kolumnie brakuje nam cyfr pięć, siedem, dziewięć. No, wpiszmy wszystko. Tu nie może być siódemki na pewno i tyle wiem w zasadzie. Tu w ogóle jeden, pięć, sześć, osiem w wierszu. O, to to jest też New York Times, widzicie? To właśnie mówiłem, ta rozgrzewka może się przydać. W tym polu nie może być ani pięć, ani sześć, ani osiem, więc to jest po prostu jedynka do wpisania. Właśnie to takie często takie chwyty są właśnie w New York Times. To tu brakuje nam jeszcze pięć, sześć, osiem. Tu nie może być pięć, więc jest sześć, osiem, a to nie może być sześć, więc jest pięć, osiem. To teraz w tym wierszu, kolumnie, przepraszam, brakuje nam trzech cyfr. dwa, cztery, dziewięć. No wpiszmy wszystko. Tu nie może być dwójki na pewno. I to tyle wiem. Okej, te narożne dwójki mnie bardzo i trójki też mnie drażnią mnie. <laughs> Ja coś czuję, że te, te, te naro-, nie, po prostu trzeba by zachować taki balans. Wydaje mi się, że nie wszystkie narożne, nie, narożne kandydaci jakby będą tutaj pomocni, więc niektórych po prostu będę usuwać co jakiś czas, jak już widzę, że nie są im potrzebni i nie widzę, żeby mi dali coś interesującego. Jak coś jest nieoczywiste, to wtedy może zacznę tych kandydatów wpisywać, ale na razie może nie będę tego robić. O, to to jest tak symetrycznie chyba też coś z New York Times, bo tu brakuje jeden, pięć, sześć, dziewięć i zobaczcie, że tu nie może być ani pięć, ani sześć, ani dziewięć i tu jest jeden. <laughs> To tu w takim razie jest trzy, tu jest jeden. Tu brakuje nam pięć, sześć, dziewięć, wpiszmy to. Nie może by tu być dziewiątki, tu nie może być piątki, a tu nie może być szóstki, ok. No to coś tam się dowiedzieliśmy. Trójka mówi, że tu jest dwa, tu jest trzy, tu przy okazji. W kolumnie mamy parę cztery, osiem, no nie znam tutaj kolejności. A tu w kolumnie brakuje dwa, pięć, sześć, no to muszę wszystko wpisać.
Duży postęp, moi drodzy, no właśnie chyba dzięki tej rozgrzewce. <laughs> jeden, pięć, sześć, osiem w kolumnie. Ok, tu będzie pięć, sześć, osiem, bo nie może być jeden. Tu nie może być osiem, więc jest jeden, pięć, sześć. Tu nie może być jeden, więc jest pięć, sześć, osiem. A tu musiałbym wszystko wpisać. No jak pamiętacie, w tym sue de coq to niektóre pola mogą zawierać pięciu kandydatów, więc ja pozwolę sobie wpisa-, wpisywać te, tych kandydatów, gdzie w jednym polu jest, jest ich aż czterech, bo to może mimo wszystko się przydać. Ok, czy ja już mam polować na to sue de coq, czy jeszcze tutaj chwilę się wstrzymać? No poż-, wstrzymajmy się jeszcze chwilkę. Bo tu na przykład w bloku brakuje dwa, cztery, pięć, dziewięć, nie ma tu czwórki, więc dwa, pięć, dziewięć, a tu nie będzie dwójki, czyli cztery, pięć, dziewięć. Okej. No nie chcę też całej planszy wypełniać kandydatami, ale bardzo możliwe, że będziemy do tego zmuszeni w pewnym momencie. A, zablokowani kandydaci, bingo, zobaczcie, czwórka w tym bloku, no nie może być w tych dwóch polach, czyli w jednym z tych dwóch pól jest czwórka, no i to akurat nam się przyda, bo teraz w pozostałych polach wierszu czwórki być nie może, bo będzie w jednym z tych dwóch pól, czyli tu nie mogę mieć czwórki, tu musi być osiem, a tu jest cztery. Tutaj ósemka znika. Ok, te ważne czwórki zrobiły robotę, więc je skasuję. A widzicie, jednak warto było spojrzeć. O, tu w ogóle nie może być, tu nie może być szóstek, to wybaczcie, nie zauważyłem. Nie zauważyłem. Ok, w tym wierszu niby dużo cyfr brakuje, bo jeden, dwa, cztery, pięć, siedem, dziewięć, ale zwróciłem uwagę, że w tym polu nie może być dwa, cztery ani pięć. Zostają tylko trzy cyfry jeden, siedem, dziewięć. Ok. No jeszcze tego sue de coq tak nie widać za bardzo, a przynajmniej... Hmm. Okej, coś mam po... A nie, nie. No bo pamiętajcie, że ten sue de coq tam mieliśmy dwa pola zawierające dwóch y, kandydatów, takie skrzydła, no to oni nie mogą mieć wspólnego kandydata, bo tam muszą być dwie różne jakby pary cyfr. Więc tam te pary muszą inne cyfry zawierać zupełnie. Na przykład y, jeden, pięć i siedem, dziewięć. O, na przykład to, to jest całkiem niezłe. No, wilku... Nie, nie, wydawało mi się. E, będę notować. cztery, pięć, sześć, osiem, dziewięć. O panie, tu nie może być osiem, czyli cztery, pięć, sześć, dziewięć. A tu musiałbym wszystko wpisać. O panie, czy ja chcę to robić? No nie, raczej nie chcę tego robić, bo to nie wydaje się być pomocne.
A tu yy, ojej, dwa, trzy, pięć, osiem, dziewięć. A, trójka w tym bloku. No wiemy, gdzie jest trójka w tym bloku. Jest w lewej kolumnie, nie może być na górze i na dole, czyli musi być na środku. I tu w takim razie jest dwa, pięć, osiem, dziewięć w kolumnie już do wpisania. Nie może być tu ósemki, czyli tu jest dwa, pięć lub dziewięć. No, to teraz to wygląda już trochę lepiej. Tutaj cztery, pięć, sześć, osiem, dziewięć. To nie może być piątki, czyli cztery, sześć, osiem, dziewięć. No to wpiszę, bo znowu to się może nam przydać dzisiaj. Coś szczerze, jeszcze tutaj coś przegap-, przegapiłem i dlatego tego, ten sudoku jeszcze mi się nie rzuca w oczy. Coś jeszcze przegapiłem chyba. Jakiegoś, jakąś darmową cyferkę, ale może, może to tylko złudzenie. A tu może tak już wypełnimy. Tu co, tu, co tutaj jest? O panie. E, wszystkie cyfry po trzy i osiem. Albo z poziomu kolumn będzie łatwiej, bo tu sześciu cyfr brakuje. jeden, cztery, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Tylko ósemki tu nie może być. O panie, jeden, cztery, sześć, siedem, dziewięć. No wygląda to... Yy, hmm. No tak nie fajnie to wygląda, co nie, moi drodzy? <laughs> To wygląda raczej... Podejrzanie to wygląda. <laughs> A tu, ojej, to tu dwa, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. dwa, pięć tu nie może być, czyli sześć, siedem, osiem, dziewięć. No to też wygląda, to już wygląda lepiej. No to tu mamy taką piątkę cyfr pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Tu byłaby para sześć, dziewięć, ale tu nam brakuje chyba pary. No siedem, dziewięć. Nie mogą, nie mogą zawierać wspólnego kandydata dwie pary w ramach sudoku. Pamiętajcie o tym. Właśnie dlatego podcho-, jakby na to się szykowałem, ale nie działa. Jakby tu na przykład nie było dwójki, a nie, to też by nie działało, bo pięć, sześć i sześć, dziewięć, wspólny kandydat, no to nie może być. To też, przepraszam. To tutaj chyba nie, nie tu patrzę po prostu. Chyba nie tu patrzę po prostu. Tam muszą być trzy pola w obrębie tego samego bloku i w obrębie jednego wiersza lub jednej kolumny, czyli na przykład, no ta sytuacja wyglądała mi naprawdę spoko, ale nie działa niestety. Hmm. A tu cztery, pięć, sześć, osiem, dziewięć i jeszcze sześć, osiem, cztery. Chyba znalazłem, moi drodzy, no tak przypadkowo trochę. Pamiętacie bowiem, że w tamtym poprzednim odcinku to ja na parach się skupiałem najpierw, a tu chyba wygodniej jest mi po prostu patrzeć na te e, trzy pola w obrębie tego samego bloku i w jednym wierszu w kolumnie, bo tam musi być jakby zbiór pięciu kandydatów i potem tych par szukam, więc tutaj troszeczkę odwrotnie działam, ale to akurat mi pomogło, bo zobaczcie to. Tutaj mamy grupę pięciu cyfr w tych trzech polach. cztery, pięć, sześć, osiem, dziewięć.
Ok, to teraz szukamy takich dwóch pól, jeden w obrębie bloku, drugi w obrębie wiersza, tego samego wiersza, w którym jest ta grupa tych pól z tymi cyframi, e, zawierających po dwie cyfry z tej, z tej grupy cyfr, cztery, pięć, sześć, osiem, dziewięć. To mamy jedną taką, jedno takie pole, sześć, osiem zawiera i drugie pole zawiera cztery, dziewięć, czyli zablokowanym kandydatem jest pięć, czyli piątka yy, na pewno będzie w jednym z tych dwóch pól, czyli to już można jakby automatycznie stwierdzić, że piątka jest zablokowana do tych dwóch pól, bo tam, pamiętacie, tworzyły się wirtualne trójki. A zatem na mocy techniki sue de Coq mamy dwa wnioski. Po pierwsze, z pozostałych pól w obrębie wiersza, czyli z tego pola, zostało tylko to pole, można skasować kandydatów jakich? cztery, dziewięć w ramach tej, tego pola z tymi dwoma kandydatami oraz tą zablokowaną piątkę, bo piątka jest w jednym z tych dwóch pól w ramach tego układu. Czyli tutaj nie, nie będzie ani cztery, ani pięć, ani dziewięć. No to zobaczcie, jak w kolumnie brakuje nam cztery, pięć, sześć, osiem, dziewięć, to teraz mogę usunąć cztery, dziewięć i jeszcze tą zablokowaną piątkę. Więc to pole już wygląda całkiem nieźle. No dobra. Inna, a druga, po drugie, w obrębie pozostałych pól, w obrębie bloku tym, tym, tym razem, czyli w obrębie tych trzech pól, co możemy skasować? sześć, osiem tych kandydatów w ramach tej, tej, w ramach tego pola z tymi dwoma kandydatami w obrębie bloku, sześć, osiem, oraz tą zablokowaną piątkę. No bo piątka jest zablokowana do tych dwóch pól w ramach tego zielonego układu, czyli zablokowana jest i do wiersza, i do bloku. Czyli tutaj możemy skasować, na pewno możemy skasować szóstki z tych dwóch pól, opcji. Ósemki nie ma do eliminacji, ale piątki możemy skasować jeszcze z tych dwóch pól. No i zobaczcie, ile nam to dało łącznie eliminacji? sześć nie czasem? Sprawdźmy. E, tak, bo tu, a nie, tu kasowałem cztery, dziewięć i pięć, czyli raz, dwa, trzy, cztery, dziewięć i pięć skasowałem, a tu skasowałem teraz y, szóstki, to już jest pięć eliminacji. I jeszcze skasowałem piątki z tych dwóch pól, czyli siedem eliminacji, czyli łącznie jedna, jedna technika na mnie siedem usuniętych kandydatów. Naprawdę niesamowita sprawa. No i po drugie, przy okazji dałem, że w tym polu została tylko jedna cyfra do wpisania i jest to cyfra jeden. I zobaczmy, co ta jedynka nam wniesie, bo tu na pewno nie możemy, czy tu jest pięć. Teraz uwaga, o, piątka jest zablokowana do, jednej, do tych dwóch pól w tym bloku i też w tym wierszu przy okazji. W ogóle do, w tym zielonym układzie piątka jest zablokowana do tych dwóch pól, bo jestem zablokowany w kandydacie w ramach techniki sue de Coq. Więc jak piątka tu nie może być przez tę piątkę, to ta druga piątka musi być prawdziwa, ale super.
No i teraz coś czuję, że ta plansza będzie powoli się rozwiązywać sama. Tu kasuję tych kandydatów pięć. Też kasuję kandydata pięć. I co dalej? Co dalej? Te kolory to już skasuję, bo już zrobi... technika zrobiła swoje. siedem eliminacji, jeżeli dobrze policzyłem. trzy, dwa, dwa. Tak, wydaje mi się, że wszystko dobrze policzyłem. Ok. Czy to już jest koniec, czy jeszcze tam czegoś, czy jeszcze tam trzeba coś jeszcze znaleźć? Ok, w tym bloku jedynka wiemy, że jest na dole. Więc tu jest jedynka. Nadmiar kandydatów może troszeczkę przeszkadzać przy, przy szukaniu tych darmowych cyfr, ale damy radę. Tu nie może być piątki, więc tu jest dwa. Tu dwójki nie ma, tu też dwójki nie ma. To w tym bloku, wierszu siódemka musi być tutaj, bo tu nie ma kandydata. Tu jest dziewięć, tu jest więc siedem, bo przez to dziewiątkę, dziewięć, dziewiątki znikają, tu też znika, tu też znika, tutaj znika siódemka. Fajnie. Dwójka w ogóle w tym bloku to musi być tutaj, bo nie ma kandydata tutaj. W ogóle patrz, cztery dziewięć na podstawie stu dziewięć już nie może, tu jest pięć, piątka do skasowania. Tu jest sześć, pięć, dziewięć, dziewiątka do skasowania. Para sześć, osiem na powstała w kolumnie. Tak, więc tu nie może być sześć, osiem, tu jest cztery, a tu jest siedem. Tu nie może być cztery, więc jest dziewięć, cztery, dziewięć, osiem, dziewięć. Aha, chyba, moi drodzy, to jest ten moment. Chyba ta plansza już się rozwiązuje niemalże sama. I tutaj ostatnie dwie cyfry do wpisania osiem i sześć, no to wpiszemy je w taki sposób. Niecałe siedemnaście minut, bardzo podobny czas do tego z poprzedniej planszy. Fajne, moi drodzy, to wyszedł ten sue de coq. Ja może niepotrzebnie te kolory usunąłem, jeszcze raz. Tutaj były te trzy pola, cztery, pięć, sześć, osiem, dziewięć. Tu była sześć, osiem, tu było z tego co kojarzę, a tu było cztery, dziewięć i eliminacji dokonaliśmy w tych oto czterech polach. Dokonaliśmy eliminacji. Tu kasowaliśmy cztery, pięć i dziewięć, a tu kasowaliśmy pięć, sześć i osiem. siedem eliminacji łącznie. Dało nam to chyba tą jedynkę do wpisania w tym polu, a potem już ta plansza rozwiązywała się niemalże sama. Także tak, moi drodzy, wygląda technika sue de coq w praktyce. Mam nadzieję tutaj, że udało Wam się tę planszę rozwiązać, czy to samodzielnie, to z moją lekką pomocą i że już tutaj lepiej czujemy zastosowanie tej techniki sue de coq w praktyce. Jak widzicie, czasem trzeba zanotować troszeczkę więcej kandydatów, żeby mieć szansę w ogóle to zauważyć. No ale to jakby tych kandydatów i tak wpisujemy, kiedy na przykład utykamy w trakcie rozwiązywania trudniejszego sudoku, więc wtedy zwiększamy szansę po prostu, że taką technikę znajdziemy.
Oczywiście zachęcam Cię do oceny tego materiału, do komentowania i jeśli być na bieżąco z tym kanałem, to zachęcam również do jego subskrypcji. Jeszcze raz przypominam o planszach treningowych. Naprawdę zachęcam do zmierzenia się z tymi planszami. Wszystkie te trzy plansze zostały przeze mnie sprawdzone i rozwiązane, także możecie mieć pewność, że tam na pewno trzeba skorzystać tylko i wyłącznie z techniki sue de coq w wersji drugiej, którą tutaj zastosowaliśmy w dzisiejszym materiale. Tymczasem życzę powodzenia właśnie w wykorzystywaniu techniki sue de coq, zarówno w wersji pierwszej, jak i drugiej. Powodzenia w rozwiązywaniu plansz treningowych. Wszystkiego dobrego i mówię do usłyszenia w kolejnym materiale poświęconym sudoku. Pozdrawiam serdecznie.